Już nie bądź taki. Nie klepnąłem. Niezaliczony, kolejny niezaliczony. Po twojemu zrobię. <laughs> Dobra, jedziemy dalej z programem.
Dzień dobry, dzień dobry i zaczynamy. Dzisiaj jesteśmy z panem.
Na pana to trzeba mieć wygląd i pieniądze.
No dobrze, to jest
Na razie, <laughs> na razie z Tomaszem. Także szacunek dla wszystkich i przede wszystkim witam twardzielki, zaznaczam twardzielki i twardzielów. Jesteśmy nad jeziorem Jeleń. No i zaczynamy dzisiaj e, imprę i będziemy testować tutaj, jak widać, sprzęt, który, który, nad którym, tak, będzie wszystko do, będzie wszystko dopracowywane, wszystko ten, zobaczymy jak i co to się spisuje.
nad, nad którym pracujemy. Nowe wędki pod Germiną, spinningi. Dwa modele mamy.
Także, no,
No i liczymy po pierwsze, liczymy na ryby, że woda nam coś przyniesie.
ale no to jak tu można liczyć na ryby? Liczyć to można tylko na siebie, bo ryb tu pełno. No Miłoszu, no
No tak, ale, ale jak nie, jak nie, daje, nie damy rady,
damy radę, wierzę w to, że damy radę, po to żeśmy tu przyjechali w końcu, nie? Po ryby.
po,
Połowić, żeby tak było, że jest gitara, a nie
oby jakiś okoń duży, sandacz, szczupak, boleń.
jak, jak, zwyk, jak zwykle, jak zwykle.
Na jeleniu mamy wszystko, także
Także no, rozpoczęcie sezonu, tak samo też zapraszamy tu bardzo, jakby tam
ktoś chciał się zabawić,
ktoś chciał i miał trochę czasu i chciał się pobawić, poplumkać, że tak powiem, no to na pewno tu można. Ja będę dziś robił, co będę mógł i no właściwie będę robił to, co zawsze. Po prostu będę łowił ryby.
to co?
Także zobaczymy.
Pakujemy na łódeczkę i
No tu, no teraz musimy się trochę rozpakować, bo tu prawdopodobnie Mariusz Pudzianowski by się przydał, bo tu jest taki bardzo lekki akumulatorek, który, <laughs> który no, no to na pewno nawet i na dwa dni by starczył, ale no będzie trzeba go przenieść, tylko operator tu mi trochę ściemnia.
na cały dzień nam wystarczy. Ja, ja będę, ja będę kręcił.
A ja będę ciągnął, ja będę z nim się szarpał, nie no tak standardowo, no nic się nie zmieniło.
No, no, no. Wiemy, wiemy o co chodzi.
Nic się nie zmieniło, no dobra, ale
Dobra. Lecimy na łódeczkę i z łódeczki
oczywiście będziemy kręcić i zobaczymy, co, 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 co nam woda da, ale prawdopodobnie coś nam da.
będziemy kręcić dalej. Co nam woda przyniesie dzisiaj?
Ja tam nie wierzę, że nie da. Czeka, to już tę śrubkę zaniosę, bo... No i teraz jak tu mój kolunio operator powiedział, że strongmanem trzeba się urodzić.
To jest ten moment.
No, ten moment dokładnie.
Albo będzie trzeba sięgnąć po papier toaletowy.
Wiesz co, sto dwanaście, tylko nie zapomnij tego numeru, nie?
Dobra, dobra.
Nie no, jest dobrze. To strongmeni tak mają, co to jest?
Spacer farmera tak... <laughs>
A, spacer farmera, właśnie. Piękna sprawa, piękna sprawa.
Spacer mam, ale czy farmerem to nie wiem, czy jestem.
To co? Jeszcze jedno kółko? Dobra. Pakujemy dalej.
Teraz nie pakujemy, teraz się odpoczywamy.
Odpoczynek. No, człowiek ma swoje lata już.
Latka lecą w krzyżułamie, ale łożka jak nowa, nie wytarta.
A, i to się chwali. Jako że operator też lubi łowić, to też sobie dzisiaj połowi. Postara się tyłek złoić Tomaszowi.
Mistrzowi nie ma szansy. <laughs> Jestem za moją skromność.
No dobrze.
<laughs> Przepraszam.
Przypuszczam... Ty, ale to jest fajnie, nie widziałem tego. Weźmiemy takiego jak Passion.
Jo.
Taki model. To, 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 to.
Małe C W, żeby było dla mnie.
Małe C W.
Małe C W. Nie duże, małe.
sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów do dwudziestu jeden.
Oczywiście.
Proszę bardzo.
I będą lorbasy. No ale tak beret też byś jakiś ubrał, nie? Operator, no proszę cię, no pro...
A teraz, teraz wyglądam dopiero.
No teraz do... <laughs> Jakbyś był na rybach.
Piękna sprawa. Czapeczkę trzeba poprawić. Jak? Porzucamy, zobacz.
To jest do, do castingów.
A właśnie, to musi pan inny wziąć.
Muszę wziąć inny trochę.
Podobno nowa czapka szczęście przynosi. No tak, dziś prototyp wędki Germina Passion. Porzucamy, zobaczymy, jak się sprawuje, co trzeba zmienić i będziemy działać, żeby wprowadzić to do naszej oferty. O, ale pięknie, zobacz, szczytóweczko i oko. Zobacz, zobacz.
Germinka Passion. Ciężar wyrzutu siedem dwadzieścia jeden. No.
Idę po telefon.
Nie, po to wcale mi nie łaź. dwa osiemdziesiąt długi. No jest. Na krokodylki mi się wydaje, że będzie debeściak. Maszynka, tego nie powinienem pokazać, ale jest maszynka. Genlogowska piękna maszynka. Cacy. Cacy, naprawdę cacy.
Co tam mówiłeś?
A nic, tak sobie.
A, tak.
Wiesz, stary człowiek jeszcze może, bo to jest tak, że starzy ludzie do siebie tak gadają, wiesz.
Przypomnij Germinę.
No jak najbardziej wchodzę w to.
O, jeden.
Jeden.
Ale poszukamy.
To niech sobie reporter założy. Ja sobie coś znajdę też, bo prawdopodobnie...
Proszę.
Nie no.
Może być?
Operator kamery ma wszystko, ja widzę tutaj.
I tak teraz na szybko. Tomasz, posz, Tomasz poszedł na dwójeczkę. Miłosz sobie porzucał. I pierwsza rybka. Piękny okoń. Na germinkę. Longa dwójeczkę. Miedzianą. Jest, jest. No, stracił szansę, stracił. Pozdrawiam. Heh.
Coś się tam zawiesiło, ale co to tam jest? Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Pierwsze odczucia? Wędeczka jak?
No, no pierwszy rzut, no <laughs> co mam ci powiedzieć?
Pierwszy, pierwszy zarzut. No to to jest...
No nie ma ryb po prostu.
Nie ma ryb. Czy to będzie okoń?
Oj, myślę, że krokodylek. Mały, ale krokodylek. Zębaty.
Oj, oj, o!
Ops. No chodź, łobuzie, chodź. Wiesz, no na wahacza tego, co mi dałeś, i to jeszcze taki trochę krokodylek. Nie sandał.
Sandacz!
Ja cię nie mogę, no. Proszę bardzo, proszę.
Piękny, piękny.
A potraktujemy go bez podbieraka.
Och! Nie liczy się, nie liczy się!
Liczy się. Wszystko się...
Nie liczy się, nie był dotknięty.
Dobra, do... <laughs>
I mi tu nie gadaj, nie był dotknięty, nie liczy się. Trudno.
Podbiera...
Nie, nic, nie, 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 nie.
Podbie... <laughs> Ale do... Okej, dobra, dobra, już się nie będę z tobą spinał.
No.
Jedziemy dalej z programem.
Tak.
Nara. No chciałbym, ale no to, to jakbym kotwicę teraz zaczepił i łódka by się trzymała na kotwicy jeszcze pod wiatr. No zobacz, co się dzieje, nie?
A w razie jak ktoś by się zastanawiał, co te puszki robią tam w rogu.
Hamulec.
Te puszki już tu były na tej łodzi. Także spokojnie, my tutaj wszystko pomożemy.
Tam puszki puszkami, to tam olać, ale zobacz, co tu się dzieje. Nie wiem, pół tony? Nie, nie. Nie, ja, ja nie mam ten już, ten... Myśli mi się wyczerpały, zapasy też.
Co ty, no człowieku? Czekaj, jeszcze podpłynę kawałek, ale czy to coś zmieni? Wątpliwa sprawa.
Przynajmniej wytrzymałość kija sprawdzona.
Na to nie narzekaj, stary, nie narzekaj na to, nie? Co ty tam, mogę się w pompkę cmoknąć, tylko nie sięgnę, ale... O, dziękuję, zostało urwane. Coś musiało puścić.
Dobrze, że to nie wędka. W sensie wędka to wiadomo, że by nie puściła raczej.
No, Leszczyna to mogę ci powiedzieć, że no pierwsza liga, nie? Jak ktoś tego nie widział, to co się działo, no to, to może powiedzieć, że te leszczyny to się do niczego nie nadają, ale jednak ta leszczyna się do czegoś nadaje, bo
Żadnej ryby się nie boi.
niech się ryby jej, jej obawiają. Jak to z moim prywatnym, publicznym nagrywaczem albo tym kamerzystą, jak go tam nazwiecie. Znowu dał dupy, ale co? No jest! Jest, kolejny jest. Jest lejba. Piękna lejba. Oby takie tylko kąsały, ale jest świetnie.
No jesteśmy teraz na takim miejscu, gdzie powinno być dużo okoni, to będziemy okoniować teraz.
No,
Germina long dwójeczka.
czekaj, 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 no to rzecz jasna, no.
Srebrna.
Jeszcze pyszczyny musi dostać, nie? Tylko to, żeby stara nie widziała, nie? Z jęzorem nie będzie, ale prawdopodobnie buzi dostanie. <laughs> Piękna sprawa.
No co, łowimy dalej.
No bo mówimy dalej, no co, no, co nam pozostało?
Zarzucamy.
Ćwiczymy i jedziemy. No i co, mój fotoreporter kurka wodna, znowu żeś się spóźnił?
Nieprzygotowany.
Aj, błąd w sztuce, człowieku.
Myślałem, że już uciekł.
Mały, bo mały, ale krokodylek. I teraz nie będę go dotykał. Jest, wisi?
I long dwójeczka znowu. Proszę bardzo, jak się sprawdza.
Nie ma o czym dyskutować.
No klepnij, klepnij tą rybę. Co będzie twoja.
Nie, w życiu nie. Złapię za blachę, wypnę i go nie klepnę. Żeby znowu nie mówił, że... A najlepiej jakby się sam odpiął. Ops. No chodź tu, chodź tu.
Oj, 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 oj. Już nie bądź taki. Nie klepnąłem.
No dobra.
Niezaliczony, kolejny niezaliczony. Po twojemu zrobię. <laughs>
Coś ładnego?
No tak ja ci powiem, że coś tam jest, nie?
Okoń?
Kurde. Tak pyskiem nie trzepie na lewo i prawo. Idzie, bo idzie, bo idzie, ale... Klepał nie będę oczywiście, nie? Żebyś tam czasami znowu sobie nie myślał, że o, bo ci kładę, bo coś tam, coś tam, nie?
No ten long dzisiaj to chyba najlepsza przynęta.
No, fajna, fajna, fajna. Ale leszczynka jak ładnie pracuje, to naprawdę to się nie da powiedzieć, wiesz? To trzeba samemu wziąć w garść.
O, ale pracuje pięknie, pięknie, pięknie. Myślałem, że uciekła już.
Nie, no gdzie mistrzowi? No gdzie? No Miłosz, no nie przesadzaj. Jakiś tam lorbasek jest, sandałek.
Pięknie.
Znowu sandałek, zobacz, no przecież one są okrutne. Zębol.
Ja, nie no, całkiem przyzwoita ryba. No, ho, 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 ho. Oj, Tomaszu, Tomaszu. Podbierak weź ładnie.
No zobacz, jak ładnie ląk wygląda w jego pyszczynie.
No.
No coś niesamowitego. I żeby ktoś nie myślał, że my ściemniamy, czy cokolwiek, nie?
Nie.
Oczywiście fluokarbonik, o tym też nie zapomnijmy, bo no to też swoją robotę robi. Ja nawet go nie będę dotykał.
Wyciągnij go, zdjęcie zrobimy.
Nie, no to...
Tak, no proszę cię.
No dobra, to już się postaram tak go wyciągnąć.
No, bo więcej nie przyjadę z tobą.
Dobra, okej. Masz. Masz te twoje zdjęcie. Tak miało być? <laughs>
Piękny. Widzisz, ile radości taka ryba
A jakie pijawy.
daje?
Zobacz.
Siedzą, siedzą na dole.
Ryba po prostu nie żeruje.
Siedzą na dole.
Siedzą cwaniaczki na dole i czekają na, na okazję, aż im się coś nadarzy.
Dobra, jeszcze aparat, tym telefonem zrobię, dobra? Na razie kończymy i łowimy dalej.
Mhm.
No i mamy go z powrotem. Ciągnie jak szalony te ryby z wody.
Coś tam wisi.
Okoń, sandacz, szczupak, boleń.
Wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że sandałek chyba. Ale to...
Nie jestem wróżką. Każdy myśliwy widzi swoją zwierzynę, do której strzela, a my to wędkarze mamy tak, że nigdy nic nie widzimy.
Na ślepo.
Jesteśmy po prostu hazardzistami. Albo, albo. Spokojnie, pomalutku. Może się uda. Uuu.
Ładny?
Coś lepszejszego chyba.
O, taki bonusik by się przydał.
Nie no, jak tu nie ma ryb, no to, to nie ma, no to skąd wiesz, no ktoś chyba napu...
O, o.
Ktoś napuścił te ryby tutaj, nie? Nawet gdyby się spięła, to i takiej chwała za to. Nie, za krępel.
Za grzbiet.
No to jak to może nie być ryb?
Muszą siedzieć jedno na drugim.
Jak się sandacz za krzyż za, za, zaczepi. Dobrze. Dada.
Ale takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. Sandacza za grzbiet. Leszcz.
No, dlatego ma taki duży grzbiet.
Żeby się zahaczyć.
<laughs> A jak? <laughs>
Ale uciecha była.
Nie, no pewnie, że ryba była. A ktoś powie, że tu nie ma ryb, jak się jeszcze o grzbiet zahaczają, no to tak słabo raczej, nie?
No dobra, lecimy dalej.
No musimy.
No i się widzimy przy następnej rybie, tak?
No może. No coś tam wisi, nie?
O, ostatnia rybka na pożegnanie. No, co to będzie?
Nie wierzę. Nie wierzę. Bezrybne jezioro.
Piękna woda.
No coś pyskiem tłucze, no to nie wiem co to, albo okoń, albo sandał, nie? No. Sandałek.
No patrz, ile sandaczy tu jest.
Już?
Nieduży, ale jest.
Nie, no liczy się sztuka przecież, nie?
No. To czwarty chyba, czy piąty dzisiaj, tak?
O. No. To o czym wędkarze marzą, nie?
Aj, chodź tu, cholero.
Piękny, piękny. I widzę, przynętę zmieniłeś na longa też, tylko że złotą.
Golden, golden long.
Golden long. I też można na golden. Pięknie. Dobra, odhacz go do wody. I jeszcze parę kilometrów zrobimy i jak wleci coś, to się pokaże, jak nie, no to małe podsumowanko i
Także moi kochani, na, na dzisiejszy dzień to już jest koniec. To kończymy, kończymy nasze wędkowanie na tym naszym jeziorku. No naprawdę zajebiste jeziorko.
jeziorko trzydzieści trzy hektary, to nie takie jeziorko.
Parę rybek padło, padły sandacze, padły szczupaki, padły okonie.
Okonie piękne.
Także yy, ja nie mam nic do dodania, nic do ujęcia. Sprzęt żeśmy też potestowali trochę. No, także kije, no kije, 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 powiem wam, że też, że no to jest nie okręgówka, a pierwsza liga.
Wędeczki sprawdzone.
No światowa, wiadomo, że to trzeba tam jeszcze coś dopieścić, coś dograć, ale to, co zobaczycie później na filmie, czy wcześniej zobaczycie na filmie, jak to się sprawuje i żeby to złamać, to prawdopodobnie tego nie idzie złamać, a to nie waży dwadzieścia kilogramów, tylko parę, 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 parę gram.
Pióreczko. Warto sobie zapamiętać nazwę Precision.
Precision Germina.
I coś, pod, pod, coś za jakiś, no trudno nam powiedzieć, ale za jakiś czas na pewno będzie już na, na rynku, na półkach w sklepie.
<clears throat> Na rynku. Na rynku, bo to jest test wstępny i tak dalej, i tak dalej. Ale no mówię wam, że warto, upa- wypad udany, wszystko, szafa gra, wieszaki.
I jeszcze Tomaszu powiedz, najbardziej łowna przynęta to dzisiaj było
No to była Germinka i to powiem wam longi,
srebrna.
srebrne longi i to ten to akurat jest mały, no bo to jest jedyneczka, nie? Czy tam zerówka. Ale tak dwójka, trójka, longi srebrne. Miłosz ma akurat założonego tutaj złotego u siebie, pokaż go, pokaż go. Na niego też padł jeden sandacz, ale powiem wam, że dzisiaj srebro to było srebro. Czyli tak jak się mówi, że milczenie jest mm, złotem, a mowa srebrem. O Jezus Maria. Nie doć.
Na łódce jesteśmy i się bujamy.
Jo. <laughs> Rewę.
Rewelka. Tymi słowami kończymy, żegnamy się i widzimy się w następnym odcinku pod tytułem Tomasz Wilk z Federem.
No, no myślę, że jo, nie? Wilk na łowach.
Z Federem.
Albo z Fede... A, zrozumiałem temat.
A, bo teraz, teraz będzie z Federem.
Teraz i tu wa was, was wszystkich chciałem też zaskoczyć, bo wieczny baciarz, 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 baciarz.
Tomasz jako spławikowiec.
I tu właśnie kolega mnie trochę chce że tak powiem, przekształcić, nauczyć. Nie wiem, czy nie będzie czasami jeszcze Kamil do tego treningu, bo mm, to będzie taka trochę wyższa półka, którzy będą mi wszystko pokazywali palcami, co i jak. Chociaż na rybach się znam, no łowić umiem, ale no będą fachowcy i <laughs> nie wiem, nie wiem jak w ich oczach mm, wystąpię z tym federem.
I już wkrótce się dowiemy, jak to wszystko wypadnie.
No dowiemy się, bo powiedz też to samo, że będziemy trenowali oboje.
No tak, tak.
<laughs>
I operator, i Tomasz. Nie ma innego wyjścia.
Także to nie, to nie jest tak, że kurka tylko jeden będzie ten, ale no coś spróbujemy zrobić i może się faktycznie wezmę za federa. Nie wiem.
No dobra, żegnamy się i do zobaczenia z Federem.
Jo, do zobaczyska, do następnego razicha, nie?
Narka.
Narka.
Tomasz, umiesz śpiewać?
He? Czy ja umiem śpiewać?
Tak.
<clears throat> A kapela to tak słabo mi idzie, ale gdy strumyk płynie z... <laughs>
No i elegancko. To płyniemy.
No.
I śpiewamy.
A co mamy śpiewać? Taka mała, a już chciała kochać. Nie, no to znaczy się co innego może. To co lubię?
Dżem?
Dżem?
Czerwona.
Pamiętam dobrze. I dał swój marzeniami.
Marzeniami żyłem jak król.
Jak król, siódma rano.
To dla noc.
To dla mnie noc, pracować nie chciałem, włóczyłem się.
Wędkować tak!
<laughs> Jest the best. Mówię ci, że no tak wspaniały dzień dziś jest, że
Długo go zapamiętasz.
kurniajo, kurniajo, zapamiętam ten dzień jak Boga noga.
No elegancko.
Ale tam, Miłoszku, jest świetnie.